Dwudziesta dziewiąta kolejka czarnogórskiej Meridianbet Prva Ligi rozpoczęła się w niedzielę, a skończyła się we wtorek i zaczynamy od tego ostatniego meczu. Od meczu na szczycie, gdzie lider tabeli Dečić Tuzi podejmował Budućnost Podgorice, czyli aktualnego mistrza kraju. To dziesiąta minuta spotkania. Drażko Bożowicz wpada w pole karne, odgrywa do Bojana Maticia. Ósmy gol w dziesiątym meczu trzydziestodwuletniego Serba sprowadzonego z Superligi i mamy jeden do zera dla gospodarzy. Szał radości w ekipie Dečić, na murawie trener Pekowicz, na murawie cały sztab szkoleniowy, cała ławka rezerwowych. Popatrzmy, jak do tego doszło. Ogrywa Bożowicz Sekulowicia, a Bojan Matić nie miał nic innego do zrobienia, jak wpakować piłkę do pustej bramki. Wszystko fajnie, ale w dwudziestej trzeciej minuty do akcji wkracza delegat Czarnogórskiego Związku Piłki Nożnej. Petar Grbić poważnie się kłóci, co, o co chodzi. Chodzi o to, że zdaniem delegata, jeżeli ci ludzie nie opuszczą swojego sektora, spotkanie nie zostanie wznowione. Petar Grbić zagroził, że Budućnost odda mecz walkowerem, jeżeli kibice z Podgoricy będą musieli opuścić swój sektor. Tak się niestety stało i spotkanie wznowiono po niemal pięćdziesięciu pięciu minutach. To uderzenie Mujana, a to chwilę później doskonała okazja Vukoticia i Gaszewicia. Olbrzymie nieporozumienie, piłka wylądowała na słupku. pięćdziesiąta szósta minuta spotkania, tak strzela perełka Juventusu Turyn Vasilije Adžić. Na posterunku jednak Igor Nikić. Po chwili znowu Nikić, tym razem do koszyczka. Aż w końcu nastała minuta sześćdziesiąta trzecia. Nacierają goście, Đorđe Despotowicz takim uderzeniem doprowadza do wyrównania. Piąty gol Serba w tym sezonie. Co ciekawe, ten człowiek już dwa razy pokonał bramkarza Dečić w spotkaniu rozgrywanym na stadionie Podgoricą. Widzimy dość prowokacyjną radość drużyny ze stolicy. Popatrzmy jeszcze raz na tą akcję. Iwanowicz, Despotowicz i mamy jeden do jednego. Po chwili doskonała okazja Vukoticia, piękny strzał wylądował na słupku, a uderzenie Ognjena Stipowicza broni Đorđe Pawličić. I oto największa kontrowersja, minuta dziewięćdziesiąta czwarta. Czy Dreszaj faulował Petara Grbicia? Zdaniem sędziego nie, a naszym zdaniem należał się Budućnosti rzut karny. Dečić Budućnost jeden do jednego. Nie lubiąca przegrywać pod wodzą trenera Miljana Radovicia Sutjeska podejmowała Mornar Bar. Co ciekawe, pod wodzą nowego trenera Niksiczanie przegrali tylko raz i było to na początku rundy jesiennej właśnie w Barze z Mornarem. To druga połowa, pięćdziesiąta dziewiąta minuta, Vuk Strikowicz i mamy jeden do zera dla gospodarzy. Czwarty gol dwudziestojednoletniego napastnika w tym sezonie.
To sześćdziesiąta piąta minuta i doskonała okazja dla ekipy z Baru. Chris Odongemba, ale na posterunku Vlado Gilien. Aż w końcu nastała minuta siedemdziesiąta pierwsza. Waszko Kalezić indywidualnie znalazł sobie tutaj Duszana Vukoticia, a ten z piętnastu metrów podwyższa na dwa do zera. Co ciekawe, również dwudziestojednoletni napastnik. Sutjeska wygrywa z Mornarem. Sutjeska walczy jeszcze o mistrzostwo kraju. Spotkanie na szczycie, jak chodzi o dolne rejony tabeli. Rudar podejmował Jedinstvo Bijelo Polje. To dwudziesta dziewiąta minuta, Aleksa Krnić i goście prowadzą w Pliewli jeden do zera. Jednak w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie chłopak z Kosowa Jasmin Muchowicz, sprowadzony z Arsenalu Tivat, doprowadza do wyrównania. Szał radości w ekipie górników, tym bardziej, że Rudar nadal okupuje ostatnie miejsce i nadal walczy rozpaczliwie o utrzymanie. Do Berane na stracenie, jak się później okazało, przyjechał Arsenal Tivat. Jezero zaczęło bardzo mocno, już siedemnasta minuta spotkania. Naoki Senaga, Japończyk, wyprowadza gospodarzy na prowadzenie. Nie minęły dwie minuty i Petar Orlandić, który grał na Malcie, Tajlandii czy Słowacji, podwyższa wynik na dwa do zera. To minuta czterdziesta, Marko Šimun, mamy trzy do zera. Arsenal bez Dawida Korta w pierwszym składzie dostał jeszcze jednego gola, konkretnie w minucie czterdziestej drugiej, znowu za sprawą Japończyka Naoki Senagi. W meczu, którego nie oglądaliśmy, Mladost zremisował z O F K Petrowacz zero do zera. Tutaj mamy błąd w grafice. Liderem Decić zamyka tabelę Rudar.